W cztery odcinku Top Model jurorzy podjęli bardzo kontrowersyjną decyzję. Teraz mierzą się z gigantyczną krytyką widzów. Odpadła bowiem nie jedna, a kilka osób jednocześnie. W trzynaście edycji Top Model doszło do pewnych zmian. W modowym programie T V N wciąż pozostaje to samo jury, czyli Joanna Krupa, Kasia Sokołowska, Marcin Tyszka oraz Dawid Woliński, a także prowadzący, Michał Piróg. Rewolucja dotyczy losy uczestników. Modele i modelki wybrani przez jurorów na castingach trafili bowiem bezpośrednio do domu, by od razu zmierzyć się z wyzwaniami. Uczestnicy będą w kolejnych odcinkach realizować kolejne zadania, które mają sprawdzić ich predyspozycje, umiejętności i zaangażowanie w zrealizowanie celu, jakim jest wejście do świata modelingu. W cztery odcinku wzięli między innymi udział w sesji zdjęciowej wykonanej przez Marcina Tyszkę. To ona pomogła jurorom wybrać, kto zostanie w programie. Wyeliminowali aż cztery osoby, szczegóły poniżej. W cztery odcinku programu uczestnicy pozowali na kawalecie w sesji wykonanej przez Marcina Tyszkę. Była to ich pierwsza profesjonalna sesja w Top Model. Gościem specjalnym był John Bruce, właściciel londyńskiej agencji modelingowej, P R M Model Management. Podczas zadania Bohaterowie trzynaście sezonu mogli liczyć na wsparcie i rady Dawida Wolińskiego. Po wszystkim przyszła jednak pora na oceny i twarde lądowanie. Jurorzy uznali, że najlepszą fotografię miała Klaudia Zioberczyk. Ona, wraz z trzynaście innymi osobami, przeszła do kolejnego etapu, jakim były metamorfozy. Z programem pożegnało się aż czworo uczestników. Kto został wyeliminowany? Szczególnie jedna decyzja wywołała powszechne oburzenie. Szczegóły poniżej. W cztery odcinku Top Model jurorzy wyeliminowali aż cztery osoby. Michał Piróg nie zdecydował się na przywrócenie żadnej z nich, co oznacza, że z programu odchodzą. Kiedy tylko informacja ta pojawiła się w oficjalnych mediach społecznościowych programu, na jurorów i twórców wylało się morze krytyki. Szczególne niezrozumienie wywołuje eliminacja Ben Hura, ale wielu widzów nie zgadza się z decyzją jury także w przypadku pozostałych nazwisk. A wy komu kibicujecie w tej edycji?